Kuchnia włoska czy polska? Ceny są podobne. Może zacznijmy najpierw od kuchni włoskiej, więc tu jest przykładowa pizza z włoskiej restauracji. Ta salami kosztuje czternaście dwadzieścia, z serem burrata z anchos kosztuje osiemnaście dwadzieścia. W polskiej mamy tutaj, jak widzicie, te ziemniaki z kotletem schabowym, z zestawem surówek. Kosztuje to trzynaście funtów. Natomiast wołowina z ziemniakami zapieczonymi warzywami kosztuje dziewięć funtów. Ceny są podobne. W polskiej kuchni zdecydowanie mamy, jak dla wielbicieli mięsa, więcej mięsa, a w kuchni włoskiej tak z tym mięsem, no sami możecie zobaczyć, po prostu kilka plasterków salami. Ale to też oczywiście kwestia tego, kto co lubi i po jakiej kuchni się dobrze czuje. Jak myślicie, co wy byście wybrali, co wystawiacie na pierwszym miejscu? Czy lubicie kuchnię włoską, czy jednak zdecydowalibyście się na kuchnię polską?